Patola. Na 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 na. Kurwa, kamera, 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 kamera!
Czemu tak dobrze?
Wiedziałem, że Mizdor coś zrobi.
Ja pierdolę, to ja!
I co, musimy uciekać? No bo kamera się ustawiła w złą stronę.
Twoja mama się ustawiła w złą stronę!
Ona zawsze tam jest ustawiona.
Nie, jej nigdy to nie było.
Miocz
No jak to jest totalnie do siku.
Co ja sobie zniszczyć? A czemu ja mam takie? Nie brałem tego.
Snajpełkę masz.
Dobra.
To rady.
Dzień dobry.
Marcin, zepsuliśmy.
Kurwa, nie kupiłeś termita.
Ty kupisz.
Ja pierdolę.
Dobra, na cicho, na cicho, na cicho. Masz łuk, nie masz łuku.
A po co mi?
Dobra, chłopie, no bo na cicho robimy.
La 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 la.
Wyjdź, bo ci kopa zapierdolę na łeb. Drzwi!
Ale co, bez termita?
Ja wiem, co ci Marcin zrobię jutro. Nie, dostaniesz śniegiem po mordzie.
A tego spróbujesz, to cię wyturlam, kurwa, w tym śniegu.
Ty widzisz, gdzie ja jestem już?
<laughs> Nie, dobra, to nie.
Wsadzę ci go głęboko w dupę.
Czemu ja dachem idę?
Marcin, ty widzisz, gdzie ja jestem?
Widzę.
No, kogo zobaczyli?
Ciebie, debilu.
Bez, Wezyra zobaczyli, debilu.
Mnie, mnie. Ja wbiegłem w niego.
Sam się wbiegli. I tak to trzeba restartować.
Nie trzeba.
Sam nie trzeba. Jezus, co za deb... No jasny, Mizor. Już wszystko widać, Mizor. Nice. Dobra, postrzelajmy się przez tą ostatnią minutę i zdechnijmy siedem razy. Ej, nie żeby coś, ale Mizor jest tak opóźniony, co nie?
Kurwa.
Że mimo, że my już wzięliśmy te termite, on jeszcze wziął trzeciego.
Co? Nie.
U mnie ma termita.
Co?
Kamera tu jest, kurwa mać.
O chuj. Miłosz, jestem w kanałach, pomożesz mi?
Pierdolę. <laughs> Chciałem ci pomóc.
No bo kamera się ustawiła w złą stronę.
Twoja mama się ustawiła w złą stronę!
Ona zawsze tam jest ustawiona.
Nie, jej nigdy to nie było.
Ej, patrz co mam, Marcin.
Ja też mam.
Piwa?
A ja mam ammo baga. <laughs> Kurwa.
Co? <laughs> Czemu szamobaga?
A żeby mnie kurwa wiedział, daj mi to otworzyć.
Kamera, suko!
Nie, strażnik, suko. <laughs>
Ja nie wiem gdzie.
Nie zabił się, kurde.
O, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź!
To zaznaczyć go mogłeś chociaż.
Nie, a po chuj.
No tak. Ty jest, aha, ty tu jesteś.
O, cześć Marcin, widzisz mnie, Marcin?
Dobra, chodźcie, mam kokainę, uciekamy już. Nie no, mi ciebie.
Ty se uciekaj, ty jesteś pojebany, ja robię to całą misję.
Tyle kokainy by na wszystkich starczyło.
Robię wszystkie, wszystko robię.
Sam się rób.
Dobra, zabij tego typa.
Sam, no, a spróbuj go zabić.
Albo co mi zrobisz, a?
Bo ci kika, bo ci kika wypierdolę, chłopie.
A bo jest kamera! Jednocześnie uwielbiam i nienawidzę z wami grać, nie?
Też cię kocham. Czemu mam wrażenie, że Mizor coś spierdoli?
Twoja mama.
Dziękuję.
Proszę.
Też tak uważam.
Ja też.
No i sztos.
Kurwa.
Może spierdalaj, Mizor? Jasne, Mizor, jasne. Piękny jesteś.
Czemu ty tak?
Kurwa, kamera, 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 kamera!
Wiedziałem, że Mizor coś zrobi.
Ja pierdolę, to ja!
I co, musimy uciekać?
Strażnik cię widział, mordo.
Nie, to mnie kamera.
Nie, strażnik...
Mnie, i mnie strażnik.
On, go, go strażnik, a ja zabiłem y, tego strażnika i to chyba kamera widziała.
No i, i <laughs> wszyscy byliśmy.
No ale strażnik cię widział, chłopie.
No i znowu Marcina nie widzę.
Patola. Na, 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 na.
Ale proszę się nie śmiać z patologicznych osób.
Dlaczego?
No dobra, poza Mizorem proszę się nie śmiać z patologicznych osób.
No ja pierdolę.
Co? Noż.
To.
No ty albo Mizor.
Ja nawet znacznika kurwa nie miałem, także nie.
Ja, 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 czas, to ja. Przyznaję się bez bicia, to ja. To ja byłem!
A i, i tak cię będę bił. Dacie łedy.
Czterdzieści, czterdzieści tysięcy wydałem po raz piąty.
<laughs> A, Marcin, a ile ja wydawałem, jak z tobą grałem?
To ja płaciliśmy na pół, mordo.
<laughs> Tak, tak.
Ty, trzech mamy.
Wszystko, wszystko ja płaciłem, chłopie.
Ej, ogólnie jakbyśmy w to w czterech grali, to jak coś, to wy, powinniśmy wziąć wszyscy na równo.
Nawet łatwo.
Na równo, tak, i wtedy każdy ma
Nie, po co?
Sam się
No ale po co?
tego fajera.
My nie potrzebujemy.
równo bierz. Nie da psa. Nie jesteśmy równi sobie.
Wiemy, że to będzie wtedy, że każdy będzie miał, ale to my nie potrzebujemy takich rzeczy. To tylko utrudnia grę, miło.
Co ty pierdolisz, jak to łatwo?
Nie, to utrudnia.
Sam się trudniasz.
Chyba ty!
No to masz rację.
Ho Marcin, pa, jeszcze to otworzę.
No czemu crowbara nie wzięliście na raz?
No jak to nie?
Noż.
Teraz mnie widział, spokojnie.
Żeby ci Marcin strażnik na ryj wyszedł. Ale czy on tu tak będzie stać?
<laughs> No tak, kurwa. O, idzie.
Jak on do mnie pójdzie, to ja go zabijam.
No on idzie do ciebie.
Nie ma litości. Nie, idzie na górę.
Chuj ci chodzi.
Nie wiem.
Uuu, ale bym się wpier... Papier.
Dobra, zabijam kamerki, panowie. Za dużo alkoholu.
O kurwa.
Jak ja tylko widzę was pytajniki, ja już się boję.
Kogo tam widział?
To był...
No żeż ja pier... Czemu ty nie zdechłeś, frajerze? Ja kurwa powi...
Po raz pierwszy Marcin dzisiaj spierdolił.
Ja powinienem cichy granat tutaj używać, nie? Jakiś.
Dwa strzały i po chłopie, albo łuk. Nie, nie, nie.
Ale wiesz co ci powiem, mam na tym tłumik.
Alkoholiku nie. Ale zobacz, masz widoczności. No, ale kamery to jeden już.
No ale on się też liczy. Co, gorszy? Bo na kamerach stoi? Tak? Taki jesteś. Dobra. Zobaczymy, jak ty kiedyś będziesz musiał stać na kamerach.
Dokładnie tak.
Albo kamery będą musiały stać na tobie.
Nie chcę mi... Chodzi mi głównie o to, że on sobie siedzi, a wszyscy inni ryzykują życie i zdrowie psychiczne swoje.
On ginie na pierwszej kurwa linii.
<laughs>
O czym ty mówisz w ogóle?
Ale to nie jest zaplanowane, że on <laughs> ginie. Tylko wy... Kurwa! Kurwa granat!
Czy ty użyłeś granat?
<laughs>
Mis!
Sorry, myślałem, że nic nie będzie.
Kto użył granat?
Misor!
No ja użyłem, myślałem, że nic się nie stanie.
Ja pierdolę. No jak miało się nic nie stać? To jest kurwa granat! Jakbyś był kurwa w magazynie, gdzie jest cicho i ktoś by pierdolał granatem, czy ty byś naprawdę jako ochroniarz nic sobie z tego nie zrobił?
No.
Standard. I to jeszcze ochraniasz najbardziej wartościową rzecz, jaką widziałeś w swoim życiu. Kurwa. Pierdolną granat w kanałach ucieszony.
<laughs>
Ja
To jak takie opowiadanie dla
A jo, to
pierdolę.
dzieci. Ucieszony pierdolą granat w kanale.
Co?
Ucieszone dzieci pierdolnęły granat w kanale, machając rączkami na pięć kilometrów w dół.
<laughs>
To, to jest tego typu bajka, nie?
Moja ulubiona.
O, trzy termajty, kozak.
Mogę to otworzyć?
siedem i pół. No to jest jakieś... O! To jest cios poniżej pasa.
Powiedział ten z drugiej strony pasa. Dobra, zabiłem kamerę.
Co?
Nie wiem, kurwa. Nie zabiłem go, zabiłem go.
Pierdolę.
Już się bałeś. <laughs>
No, już miałem grubo koło dupy.
ogólnie idzie dwóch do ciebie, zabijam, zabić jednego?
Nie wiem. Nie. Nie
Nie.
Tego tu na wejściu.
zabijaj, naprawdę. Nie, nie zabijaj.
O, Miłosz się znowu nie rusza.
Mogę go zajebać?
No nie.
Nie. E, Kubiks na schodach masz pleta.
No wiem, nie chcę go zabić.
Jak on stoi przy spawnie.
W jakim spawnie?
No Miłosz stoi na...
Dobra, zajebię go.
Nie zabijaj go!
Mówisz mu, nie zabijaj, ten chce zabić. Jeden jest przy oknie, go można zabić, jeżeli chce narwać zbroję.
Ałała, ałała.
Chcesz zabić strażnika, to chodź.
Spoko, to ja by...
Kto?
Tylko nie strzel w okno, ty. Jak strzelisz w okno, to lecę.
E, ja go widzę, tylko naprawdę w okno nie trafcie, bo będzie lipa jak chuj.
Ale jak myślisz, zabijamy go, czy nie?
Kurwa, jeden idzie do ciebie do góry. Do ciebie poszedł.
U mnie jest jeden i idzie drugi.
Kurwa.
Co ty zrobiłeś? Zabij go. Zabij go szybko. Kurwa, zobaczył cię i ty pager stawiasz. Jammer.
W takich chwilach chciałbym móc zdjąć tłumik. Żeby go kurwa zabić.
Ale czemu tego Mizor nie zabiłeś?
Nie wiem. Mówię, że nie mam zabijać.
Powiedział, zabij go!
No ale jak...
No dopiero jak zeszły na dół.
<laughs> O Boże.
<laughs>
Martin, ty to nagrywasz?
Tak.
Zrób mi z tego kompilację, proszę cię.
Zrobię.
Wszystkich zjebek Mizora. No ma dwieście I Q czasami chłopak po prostu, co zrobisz?
Mogę. Czuję strażnik, trzeba go zabić. U.
Nawet tym razem nie zabił. Mógł zabić, nie zabił, kurwa.
O kurwa, granat rzuciłem.
Ty, nawet tym razem się rusza. Nie!
Co?
Nawet tym razem się rusza.
Marcin, jesteś u góry?
Nie, jestem w twojej dupie, na dole jestem.
Wszedłem.
Nie jesteś u góry i patrzysz na dół. O, już nie. O, teraz na drabinie jesteś.
W twojej dupie jestem, po uszy!
Mizor, czemu ty trolujesz?
Ja nie troluję, ja gram normalnie.
Powiedzcie, że jeszcze gra, kurwa, normalnie.
To gdzie to prowadzi?
Jeden jest na górze na pewno. Co?
O, artefakt, kozak.
To prowadzi.
Nie wiem, gdzie jesteś, więc ci nie powiem. Czy trafiłem S? Łatwo.
Ja jestem na magazynie. O, kolejny artefakt, ja pierdolę.
I znieś to teraz. We- Weź to Mizor za mnie wrzuć, jak możesz.
Jasne.
Dobra, dziękuję. O kurwa. Czaki. Widział, jak to pięknie zrobiłem, czy nie?
Ja widziałem, mam nagrane.
No to już wiemy, jak kurwa nie robić, żeby czasem nie spierdolić.
Kto kurwa zostawił paczkę na górze?
Ej, bo on będzie tu teraz stał.
Kto nie zrzucił jej do kanału? Kubiks, kurwa, czy to ty?
Fuck, jeden u góry jeszcze.
No góry raczej będzie trzeba zabić na pewno, że...
Kurwa.
No tak!
Sorry.
Ciebie zobaczyli.
Przepraszam.
Kogo?
Co? Kurwa, szybę trafiłem, ja pierdolę!
A już byliśmy bliżej wygranej.
No, dobra. Ja chcę mieć ury... każdy moment, jak ktoś coś spierdolił. Naprawdę.
Będzie, bo to jest śmieszne.
Każdy moment, jak drzemy pizdę na pewną osobę.
I na siebie? Na mnie? Ja pierdolę!
Mizorka.
Ale teraz to ja zepsułem.
No tak, zjebałeś. A inaczej to
Mówiłem, zabij,
No, no!
powiem.
zabijmy tego u góry. Nie, po co?
Nie, on, on go zabił, tylko se, nie, jeden, że nie trafił, to zniszczył szybę. Inaczej to powiem.
No?
Nie zjebałeś, spierdoliłeś.
Spierdalaj. Spierdalaj. Jesteś brzydki. Ej, aha, dobra.
Wiem. <laughs> No wiem, że jestem.
Ha, i co? Nie trafisz, nie trafisz, nie trafisz, patrz, nie trafisz.
Ej, dobra, ja tak nie strzelam, bo jeszcze kogoś zabiję jak ostatnio.
Ja...
Granat!
Pa pamiętasz, jak ja tutaj <laughs> zabiłem wczoraj? <laughs> Strzelam celowo sobie wszystko spokojnie do siebie, a tu cyk.
Tak, pamiętam.
Headshot przez kanały, kurwa. Nie schodź na dół. Mizor, nie schodź na dół.
Czemu?
Strażnik.
No ja pierdolę artefakt.
Aż.
Pusto.
Ktoś musi. Jeden patrzy przez szybę cały czas, jeden...
No następny artefakt.
Jeden patrzy przez szybę.
Na magazynie to ja jest.
Ale, ale nie ma nikogo w magazynie? Jest jeden tylko.
No chyba tylko ten. Ta, bo tu nikogo nie ma więcej na wejściu. No czy ty se jaja robisz ze mnie?
Tak. Zabij go.
Kurwa, kurwa, kurwa.
Kogo zabij?
Gdzie on jest?
Ja go zabiję.
Dobra, jest git. Co to jest?
Ej.
Artefakt. Bierzcie to. Pierdolę.
Pierwszy raz w życiu tędy przeszedł.
No pierwszy raz. Ja go wcześniej... Ja nigdy tutaj nic nie widziałem. Mm, nie mam crowbara, ale na górze było miejsce, gdzie można jeszcze crowbara użyć. Mhm.
O, obraz, kozak.
Biorę. O. To był chyba jakiś car, to biorę. No, wziąłem. Ty bierz tamto.
Marynarz, paprykarz, bomba, kielnia.
Co to?
Ja pierdolę, jeb patelnia.
<laughs>
No to jest jakiś żart!
Ale...
Bierzesz go? Marcin gada z nim?
Tak, gadam z nim. Pierdolę.
Ale czy ty, Marcin, musisz trollować?
Ale we, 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 we.
Dobra, jest. Pakuję go.
Dobra, zabijamy ostatniego strażnika, czy nie?
Jasne.
Nie, ja bym... Nieważne.
Nie, nie zabiłem, spoko. Teraz zabiłem.
<laughs> Ja pierdolę.
Kurwa! Akurat wyszedł chłop za drzwi, jak jednego zabiłem. Ja pierdolę.
Dlatego mówiłem, żeby nie. To nie! To trzeba było do niego strzelać, bo czemu nie?
Dobra, bierzemy to, bierzemy te rzeczy i spieprzamy. Ale ty jesteś kurwa mać, nie, już koniec misji, koniec, wszystko mamy.
Mówię! Nie!
No.
To jeb... Tak, zabijemy go. Aż mi się srać zachciało.
Przepraszam, ja sobie dopiero drugi albo pierwszy raz w ogóle. Proszę mi nie pierdolić.
Ale my już zepsuliśmy po raz kolejny i już mi się nie chce tego powtarzać cały czas. Ja już mam pół godziny filmu.
Nie powiem, kto to chyba najwięcej razy mister. No unlucky timing po prostu, co wam powiem.
Ale weź, we, weź się nie pogrążaj, kur...
Czy wy tu dwa u... Mi... Kurwa Wezyr.
Nie!
Wezyr. <laughs> Idź na górę, Wezyr. Tamten kontener zbierz.
To się dwa razy szybciej już od, odpaliło, Kubiks.
No on to odpalił najpierw, a potem ty.
Pierdolić. Uzbieram żniwa w kamerze. Hej, piękna.
Tylko jedny byś myślał.
E, zabijamy tych dwóch?
Nie.
Nie, tych trzech.
Będzie lepiej.
Ja pierdoczę! Czy ktoś nie otworzył tego manhola?
Czy, jakiego manhola?
No, ten włas tam.
No on jest otwarty.
Co ty pierdolisz? Co? U mnie wszystkie paczki leżą na górze i ten manhole jest zamknięty.
<laughs> Jezus, czemu ty tak trolujesz?
No, no, no film ci pokażę! No to, to wylądowało tu na podłodze. To stoi tu. To stoi tu.
Nie wiem, Marcin, to jakiś pijany jesteś po prostu czasami.
Ale przestań.
Dobra, jak coś to ja jeszcze ponoszę, żeby jak spierdolicie, to żeby uciec chociaż z tym, co mam.
To za dużo pijesz.
No, no, my spierdolimy.
Trzeba mieć przynajmniej dwanaście rzeczy, a mogliśmy w sumie liczyć, ile mamy. Dobra, Marcinka, chodź.
A! No przepuść mnie!
Aha. <laughs> Ja sobie przebiegłem spokojnie, a ty się kurwa czegoś chce.
No ale Misor, disconnected.
Chodź.
Ty też masz u mnie disconnected.
Aha.
Sami jesteście disconnected. Jezus, czemu wy się nawzajem wypierdalacie?
Bo samemu to tak przykro, a w grupie raźniej.
Nie, to serio, u ciebie Mizr jest disconnected?
No.
A u mnie Marcin.
Ej, ciekawe, czy jak... Ej, ciekawe, czy jak ty coś zaniesiesz, to czy mu zaliczy, czy nie? No, czy ty musisz tu stać?
Kurwa, jaki debil był granata wypierdolił.
Ja już myślałem, że ty właśnie granat rzuciłeś. Nie, są, są na górze, są na górze.
Eee...
Nie robimy zbrojki. Nie zrobimy raczej.
Eee, chyba nic już nie zrobimy.
Nie.
Nie, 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 jest git, jest git, jest git.
Chodź, pomóż mi, pomóż mi, Fezer, proszę.
Już idę.
Na dachu wylądowali.
Wiem, mówiłem. Wezmę górę. Mm.
Jasna góra.
No jeszcze. Jeszcze dwóch możemy.
Ja mogę jeszcze trzech.
Sam se czterech, tak.
Ja pier papier.
No też możesz dwóch, nie troluj mi. Cyk milion i zaliczyło ci, czy nie, Marcin?
Co? A nie, jest jeden, jeden na dwanaście.
I chuj mu.
Zabijamy go, czy nie?
Ej, Pagers U S E to jest to, żeby ten, ten ich?
Czy ty... To pomóż nam nosić rzeczy. No dobra, bo Rzeszów to jest duża wieś, ale co z tego? <laughs>
Ty śmiesz to wsią nazywać?
Spierdaj.
Nie obrażaj, kurwa, miana wsi.
Śmiesz to w ogóle domem nazywasz? <laughs>
Co za miejsce nie do życia!
Dobra, to, że, to, że każdy tu mieszka w lepiance, to jest inna sprawa.
O kurwa. Jak Marcin rzuca tylko tymi pudeł, tymi paczkami, nie?
To w końcu jest czy nie jest?
Niewidzialny typ, który je nosi.
Aha, na tej zasadzie. Marcin, weźmy to sobie rzucajmy. Łap.
No! Do tyłu rzucaj faktycznie.
<laughs> Kurwa, czekaj.
To ma duży sens, Kubiks.
<laughs> Jeszcze raz. Dawaj. No kurwa, wyżej, chłopie. <laughs>
To ty masz już jedną paczkę, Osiu.
Kurwa. Czym to się łapie?
F?
Nie wiem, jakiś uświęcony jestem, nie macie to.
Mam wrażenie, że zaraz coś się pierdolnie. Cały plan psów pójdzie.
Zaraz granata mogę rzucić.
Pół planu. Pół planu i niecały i nikąd.
A, rzuć. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Miałeś mi dwa razy nie trzeba.
<laughs> Ja wiem, ale spokojnie, uspokój swoje żądze. Potem się z Marcinkiem zabawisz.
Chyba z twoją babcią.
Mmm, urna, tak? No dobra.
Będziesz, będziesz mi mówił dziadku.
Urwę! O Boże!
<laughs>
Czy ja się...
Ja pier...
<laughs>
No Marcin.
Weź go po... Gdzie ty leżysz?
Kontenery!
Czy ty zjebałeś się z góry na dół?
Tak, bo chciałem pójść na kon...
A wiesz, że nie ma kto ci pomóc?
Nie możesz przebiec?
No nie, bo jest pełno strażników, mordo.
Nie możesz środkiem przebiec?
Nie, bo jest za dużo ich.
To ci szkoda ci. No to chociaż sobie karty wystrzelam. Jest przy paczku, przy kontenerach.
Dobra, mam. Mam tą paczkę ostatnią.
Dobra, spierdalam. <laughs> Ale to było genialne, co zrobiłem.
Ja pierdolę, prawie, prawie mnie zobaczył.
Dobra, uwaga, rzucam granat, Marcin.
Nie!
Włóż tylko i rzucam granat.
Nie.
A teraz rzuć, co się będziesz? Rzuć.
Nie no kurwa, ja nie dojdę!
Dobra.
Chłopaki!
Musisz dojść.
Ja pierdolę, nie! Ja pierdolę. Nie, kurwa.
Dawaj, szybko!
Niosę artefakt, kurwa.
Ochłoń Marcina teraz. Nie, nie masz artefaktu, dobra, nie gadaj, masz pieniądze, chłopie.
Artefakt, kurwa, niosę. Mam artefakt, kurwa.
Dawaj, musisz tylko dojść, dawaj, dasz radę.
Masz pieniądze, nie artefakt.
Mam artefakt.
Pieniądze masz. To szybko
Artefakt.
Gdzie on jest?
biegasz.
Mam artefakt.
Jest przy samochodzie? Dobra, wrzucił.
To były pieniądze.
Spierdalamy.
Sam jesteś tefak.
Sam jesteś artefakt.
<laughs>
Sam jesteś tefak.
Ja pierdolę, po godzinie to przejść.
Serio, po godzinie?
No czterdzieści dwie minuty, czterdzieści pięć minut, sorry.
Jezu. A pomyślisz, że to można zrobić w dziesięć minut około.
No! Ja wiem!
Naprawdę?
No, raczej.
Oj, oj, oj. O, Kubik, wyprzedziłem się levelem, ale ty eziak jesteś. <laughs>
Bo ty miałeś większy level ode mnie.
Co?
Ty miałeś większy level ode mnie.
No ja sześćdziesiąty dziewiąty, mordo.
Przecież ja miałem pięćdziesiąty trzeci, jak ty miałeś sześćdziesiąty chyba.
No ja sześćdziesiąty dziewiąty S.
No to idź.
No nie no.
A ja dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie tego jakże zjebanego odcinka. Widzimy się następnym razem. Ja to dzisiaj będę montował.
Smacznego.
Eee...
To co robimy? Coś?